Z numerem osiem, który biegał pięć razy w tym sezonie. Po, poza swoim debiutem, gdzie był, był ostatni, e, solidnie zajmował drugie, trzecie miejsca i co prawda to były gonitwy stiplowe i na mniejszych torach w Czechach, ale jestem, jestem ciekawy, bo na pewno jest to koń, który ma dobre doświadczenie i tutaj ma dobrą wagę.
Przekazujemy głos do naszych komentatorów, którzy skomentują dla nas pierwszy wyścig na torze Partynice.
Przed nami pierwsza w dzisiejszym dniu wyścigowym gonitwa, gonitwa płotowa na dystansie trzy tysiące sześćset metrów. Gonitwa ta dla czteroletnich i starszych koni, w której weźmie udział dziewięcioro uczestników po dodatkowym wycofaniu Wałacha Letegerto oznaczonego numerem piątym. Gonitwa się rozpoczęła, całkiem ładny, równy start z ręki. Na froncie jest Antologic, na drugiej pozycji galopuje Bailando. Konie pokonują teraz pierwszy płot, wszystkie to uczyniły. Antologic na froncie, Bailando na pozycji drugiej, Spaski przechodzi tam gdzieś na trzecią pozycję, jest w okolicach Bailando. A na, teraz przeszedł na trzecie miejsce Sorreno, troszeczkę odpada Spaski, na piątym jest Thanatos, Option B również gdzieś tam blisko, na ostatniej pozycji galopuje oznaczony numerem szóstym Dagon. Konie mają jeszcze całkiem spory dystans do pokonania, trzy tysiące sześćset metrów to łączny dystans tej gonitwy. Pokonują teraz kolejny płot i wszystkim się ta sztuka udała. Na froncie cały czas Antologic, na pozycji drugiej jest Sorreno, na miejscu trzecim Bailando, następnie Option B oraz Spaski, dalej Thanatos, następnie Arunas, no i na ostatniej pozycji ze stratą około ośmiu długości do przedostatniego konia galopuje Dagon. No i zbliżają się tutaj do prostej, ale jeszcze nie będą koń-, kończyć tej gonitwy, będą miały do pokonania kolejne okrążenie toru. Prowadzi cały czas Antologic, zbliża się do kolejnego płotu. Antologic to klacz oznaczona numerem ósmym. Już prawie wszystkie konie przeskoczyły ten płot. Przed chwilą przeskoczył go Dagon, ma coraz większą stratę do poprzedzającej go grupy koni. Antologic prowadzi, na drugim miejscu jest Bailando, blisko jest Sorreno, blisko tam Option B. W zasadzie osiem koni galopuje mocno zgrupowane i jedynie Dagon odstaje od tej stawki. I już teraz będą pokonywać płot przed trybuną główną, a potem pełne okrążenie toru. Antologic na froncie, na drugim Sorreno, na trzecim Option B, Spaski na czwartym, następnie Thanatos, Bailando, Arunas, Furrora i z coraz większą stratą do koni galopuje Dagon. Jeszcze około tysiąc dziewięćset metrów pozostało do celownika. Od startu Antologic dyktuje tempo pod Markiem Stromskim. Pokonują konie teraz kolejny płot, zbliżają się do przeciwległej prostej. Na drugiej pozycji galopuje Sorreno, na trzecim miejscu jest Option B, na pozycji czwartej Spaski, dalej Thanatos, Bailando, Arunas, Furrora i już z olbrzymią stratą Do koni galopuje na ostatniej pozycji Dagon, oznaczony numerem szóstym. Jeszcze około półtora kilometra pozostało do celownika. Option B jakby troszeczkę podkręcała tempo. Ma około dwóch długości przewagi nad drugim koniem, a na drugiej pozycji galopuje Sorreno. Na miejscu trzecim jest Option B, Spassky na czwartym, następnie Thanatos, Bailando, Arunas, Furrora i Dagon już w zasadzie chyba będzie wstrzymywany przez jeźdźca. tysiąc sto metrów pozostało do słupa. Zaczyna nam się troszeczkę rozciągać ta stawka. Na, pro-, na prowadzeniu nic się nie zmienia. Antologic dyktuje tempo. Na drugim jest Sorreno, Option B na pozycji trzeciej, Spassky, następnie Thanatos, Bailando, Arunas, Furrora została wstrzymana. Jeszcze około dziewięćset metrów pozostało do celownika. Antologic cały czas to tempo nam tutaj rośnie. Ma naprawdę sporo sił ta klacz, ale zobaczymy, czy starczy ich na prostej finiszowej. Pozostały bowiem jeszcze tylko dwa płoty i około pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. I już mamy prostą finiszową, wyprowadza na nią Antologic, goni ją Sorreno. Zbliżają się do przedostatniego płotu. Antologic pokonuje, Sorreno także pokonuje. Gonią ją jeszcze Spassky oraz Thanatos, a także Option B. Jeszcze trzysta dwadzieścia metrów do celownika. Na front chyba wychodzi Sorreno, ale jeszcze Antologic się całkiem dzielnie broni. Zbliżają się do ostatniego płotu. Jako pierwszy będzie go pokonywać Sorreno. Udało się. Antologic na miejscu drugim, na trzecim Thanatos, następnie Spassky. Jeszcze tylko sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Sorreno jest na froncie, a tam atakuje go jeszcze z, Thanatos. Sorreno, Thanatos i Antologic. Jeszcze dwadzieścia metrów. Sorreno wygrywa. Na drugim Thanatos, na trzecim Antologic, na pozycji czwartej Spassky, następnie Option B, Arunas. Mieliśmy jeszcze w międzyczasie upadek, spadł jeździec, jeździec z konia oznaczonego numerem dziesiątym z Wałacha Bailando, spadł Rostislav Bensz. No i mieliśmy wstrzymane dwa konie, wstrzymana została Furrora oraz Dagon. A zwyciężył oznaczony numerem trzecim Wałach Sorreno, dosiadany przez kandydata, kandydata dżokejskiego Dominika Pastuszka.
No, Bailando.